Babcia, czy ja jestem stary?
Stary maleńki.
To jaki?
Mądry jak babcia, Januszek. Musimy wymyślić plan na Jadźkę prezeskę.
Prezeskę kogo?
Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
A ja jestem w wieku?
Pierwszym.
Babcia, a ty chodzisz do dentysty?
Czasem trzeba do Fleczera zajść.
Ciocia mówił, że to jakby łysy chodził do fryzjera.
Staszka zostawimy na deser. Teraz Jadźka.
To ta koleżanka, co jej stukają buty?
Koleżanka nigdy! Stukają to jej kopyta w salce do zumby. Podziurawiła podłogę.
To to zumby.
Tam, gdzie w szachy gramy.
I w pokera.
Cicho, Januszek. No miała być zumba, ale się wszystko posypało. Kostki, kolana, biodra. No i założyliśmy sekcję szachistów. Hmm? Kości zostały rzucone.
U nas w przedszkolu, jak zrobili remont łazienki, to Antek i Tytus pili z bidetu.
Ale ty nie piłeś.
No, ja tam raz nasikałem, bo mi się pomyliło.
Lepiej tak niż odwrotnie, ale na Jadźkę to nie podziała. Cwana bestia jest. Przebiegła jak kot.
Koty nie lubią psów.
Ona też zwierząt nie lubi. Alergię ma. Wydrapuje się.
To weźmy siecinka.
Irena potrzebuje przecinka. Kropkę nad i muszę postawić. Jadźkę będę wkurzać, no. Nie, no waszego psa. Januszek jest ze mną, no. Masz, bo matka myśli, że zwariowałam.
No, cześć, mamo. Tak, wszystko dobrze. Jadźka jest w trzecim wieku i nie będzie piła z bidetu jak Tytus, ale ma uczulenie na sierść. Robimy na nią plan, bo na sali na zumbie, gdzie się wysypały kolana i są szachy, zrobiła dziury w podłodze szczudłami. Okej, pa!
I co?
Mama będzie za pięć minut, teraz dzwoni po straż. Mówiła, że coś się u nas ulatnia.
No bez polotu mi to dziecko wyszło.